Szykuje się podwójny powrót do świata Obcego, wykreowanego w kultowej produkcji science fiction z 1979 roku. Już w przyszłym roku do kin trafi film o roboczym tytule Alien Romulus, który, jak właśnie ujawniono, rozegra się pomiędzy pierwszym Obcym Ridleya Scotta a drugą częścią serii w reżyserii Jamesa Camerona. Fabuła skoncentruje się na grupie młodych ludzi, którzy trafiają na odległą planetę i zostają zmuszeni do walki o życie z najbardziej przerażającą formą życia we wszechświecie. Gwiazdami produkcji będą Cailee Spaeny, Isabela Merced i David Johnson. W 2025 roku możemy natomiast wypatrywać serialu, za który odpowiada twórca serii Fargo. Ogłoszono właśnie, że gwiazdą produkcji będzie Timothy Olyphant. Aktor dołączył do Sydney Chandler, której bohaterka ma być hybrydą, meta-człowiekiem posiadającym mózg i świadomość dziecka, ale ciało dorosłej osoby. Z kolei Olyphant wcieli się w androida, będącego jej mentorem i trenerem. Serial będzie prequelem pierwszego filmu i rozegra się w niedalekiej przyszłości, osadzonej na 70 lat od czasów współczesnych.